A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło snów czyjegoś głosu, chodź tu z nami, przybądź i trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać tysiące strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Tak nie ukrywam, że uff, ciężko się idę poskarżyć trochę do mamy. Se przyjechałem, bo Maciek, o którym mówiłem, zgasł dzisiaj w nocy. No i co? No i trzeba się, trzeba się poprzytulać, nie? Pierwsza dwadzieścia, zero dwadzieścia pięć. Dzisiaj nasz król Maciuś poszedł do taty. Wczoraj wieczorem nam się udało przyjechać, yy, odwiedzić go jeszcze mamę Natalię, yy, tatę Gienka, yy, wiozę królika, yy, bo tata lubi, z takiego dalmatyńczyka biało-czarnego. Dzisiaj go pewnie dowiozę. Może to puste miejsce przy stole będzie dla nich dzisiaj yy, rzeczywistością. Nie wiem, jak w twoim życiu, droga. Oj. Ale gadam tu po to, żebyście się, yy, żebyś się pomodlił za Natalię, za Gienka, za Marka, za Michała. To jeszcze dwaj starsi synowie, bo Maciek był najmłodszy. Chłopaki mają chyba dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery. Jeszcze jest babcia Irenka na wózku. No i do takiej szopki yy, chcę pojechać, bo wczoraj tam dostałem po prostu życie, nie? To, to co możemy sobie dawać tutaj na świecie, to dawać miłość, nie? Tyle, tyle można sobie dać. I rozdawajmy tą miłość, gdzie się da, nie? Wokół nas, nie tam biegając po tych wszystkich galeriach miłości, gdzie ludzie szukają i szukamy różnych rzeczy, ale jaki to ma smak, jaki to ma sens, nie?
Czasami powieje wiatr <laughs> czy jakiś przeciąg i świeczka gaśnie. Ale to nie jest koniec, tylko to jest brama do przejścia. Jest nadzieja zmartwychwstania, tak? Bo po to się rodzi, żeby umarł i zmartwychwstał. I wiem, że dzisiaj Maciek jest w lepszej przestrzeni. Wczoraj go błogosławiliśmy. Maria go pocałowała w czoło. Yy. Widzieliśmy, że opuścił sobie samo łóżko i taką końcówką życia tak nam się tlił. Ale siedzieliśmy przy stole w takim wiejskim, mazurskim, kochanym, ciepłym domu i tak gaworzyliśmy sobie przy herbacie. I to jest najpiękniejsze, co możesz sobie dać na te święta. Bo najważniejsze w życiu to się jest spotkać. Spotkać, posiedzieć i popielęgnować ognisko domowe, które daje światło i daje ciepło. Nie jak ten zimny ogień, gdzie się w lesie pali mokre gałęzie i się świeci, ale nie daje ciepła. Do tego Ci życzę na te święta, żebyś doświadczyła i doświadczył ciepła w relacjach i światła w sercu. Dobra, idę do mamy. Dziękuję tym wszystkim, którzy pomagali też i pomagają. Dziękuję Arturowi, choć prosiła o to też Karolina, żeby tego nie robić, ale będą mieć święta czyste, posprzątane, pogotowane. Wczoraj pytałem Natalii, to mówi, po raz pierwszy użyję garków, które dostali po dwudziestu pięciu latach i to będzie na pewno inna Wigilia dla nich. Ale za to, że robisz trochę dobra innym i to masz wpłatę na konto teraz swoje, tam jak staniesz przed Bogiem i sprawdzi to konto, jakie tam były wpłaty dobra. Bo są różne zrzutki, się pomaga, wszystkie inne rzeczy ratujemy za miliony złotych ludzkie życia, a to i tak od nas nie zależy, i tak przylatuje nam przez palce. Ale to, co możemy dać, to odpalać dobro i bądź iskrownikiem dobra. Tu, gdzie żyjesz, tu, gdzie cię Bóg posadził, żebyś rozkwitała i rozkwitał. Bądź iskrownik, iskrownikiem dobra. Odpalaj. Z Bogiem.